Elewacja dwadzieścia centymetrów i okna szyby potrójne. Strop bardzo dobrze ocieplony. I jeszcze tyle drewna muszę spalić. To będzie sto pięćdziesiąt kilogramów spalonego drewna od pierwszego, od pierwszego stycznia tego roku. No i warunki atmosferyczne mamy właśnie takie. Ostatnie drewno, sto pięćdziesiąt kilogramów, wylądowało w tym miesiącu w kominku z płaszczem wodnym. Doładowujemy bufor. No i w domu mamy cieplutko. Tak wygląda kolejne pięćdziesiąt kilogramów drewna. To jest moje ostatnie drewno. dwieście kilogramów spalonego od pierwszego stycznia tego roku, a dzisiaj mamy ósmy, więc dzisiaj ważę kolejne dwieście kilogramów drewna, a więc to drewno daje nam w sumie tysiąc czterysta kilogramów spalonego drewna od początku sezonu grzewczego. Ostatnie moje dwa kawałki drewna z dwustu kilogramów. Mamy godzinę dziewiątą, no i O ósmej rano było w domu dziewiętnaście stopni, a od ósmej godziny, czyli przez godzinę do dziewiątej, podskoczyło nam dwa stopnie, bo było dziewiętnaście. Doszło do dwudziestu stopni, do dwudziestu jeden i pół, prawie dwa i pół stopnia żeśmy podnieśli w domu temperaturę, bo jednocześnie ciągnie z bufora i też kominek daje dużo ciepła do mieszkania. A więc film dobiega do końca. Robimy podsumowanie. W domu jest już ciepło. A więc spaliłem już dwa metry przestrzenne drewna, czyli nie zmieszczę się w trzech metrach przestrzennych za siedemset pięćdziesiąt złotych. Ale i tak tanio grzeje dom. Tutaj mamy, ile drewna spaliłem w październiku, w listopadzie. Cztery razy tylko było odpalone kotłem gazowym. No i tutaj mamy ten miesiąc, grudzień, a więc spaliłem pierwsze dwieście kilogramów drewna, ale w sumie jest to tysiąc czterysta kilogramów drewna. A więc tysiąc czterysta kilogramów drewna razy zero przecinek trzydzieści siedem, a więc koszty ogrzewania mojego domu od pierwszego października do ósmego stycznia to jest dopiero pięćset osiemnaście złotych, leciutko, bez żadnego wysiłku. A więc kolejny pomiar dopiero wtedy, kiedy zużyję kolejne dwieście kilogramów drewna. Do zobaczenia, miłego dnia.